Ale to będzie mecz przeklęty. My nie mamy w ogóle łuczników na Zuxi Empire, nie? Tu jest y, Francuzi, Mongołowie, Anglicy, Zushi, y, kurde, tragedia. Jeżeli ktoś ogląda na YouTubie tę powtórkę, może zostawić łapkę w górę. Będzie mi oczywiście bardzo miło. A im ciśniemy, nie? Zrobiłem rusha i mnie rozjechał, to ten sam typ. A, no to...
村民等待中。
To problem będzie, moi drodzy.
村
To może być problem trochę. Yy, nie wiem, gdzie tu są. O, tu są. Zbierajcie owce, jeżeli nie ma doków, no to takie życie. Wiecie, o co chodzi. Gdzie jest mój, moja baza? Jest tu, dobra.
嗯，好，肯早东，嗯，耕作中。
Dobra, to już wystarczy.
村民们们的肯早。
Dobra, lecimy, panowie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba że ich raszujemy na drugiej erze. W sensie ty, mam pomysł. Dawajcie ich raszujemy na drugiej erze. Robimy spam kuszników na Zushi, yy, stary.
村民，
I normalnie yy, raszujemy ich na drugiej erze, nie?
骑马，
To będzie chyba spoko.
明白，俺会跳数量。
Czemu on mi tutaj robi? Ja bym ich chyba przeraszował na drugiej erze. Dwa, trzy, trzy erze. Ja na drugiej ich raszuję, ale ty gram full, spamuj man... Yy, w sensie ty nie grasz Lancasterami, to ja bym raszował ich normalnie, stary. Ja, ja ci pokażę, jak to się robi. W sensie sam nie do końca wiem i powinienem raszować trzecią erę, ale spróbuję, nie?
明白。嗯，
Spróbuję, spróbuję, bo ja tym Zushi nieraz tak grałem. Pod rush. Ja tym Zushi nieraz tak grałem pod rush i to było silne. To było naprawdę silne, nie? To Zushi. To jest przeciwko komuś gra. Gramy dwa na... Nie, trzy na trzy gramy. Tak for fun, nie? Chcę się obyć z gierką po wielkim powrocie, wiesz, o co chodzi. Ty, ale skautujcie mapę, chłopaki. Bo tracimy tego. Owce. Oni, oni pół mapy pewnie owiec zjedli, nie? Ale to widzowie? No ja mam dwóch widzów w drużynie. Co nie? Mam dwóch widzów w drużynie, na trzech typów gramy, nie?
No ja gram z dwoma widzami, ale my gramy normale, bo ja nie grałem w to długo i nie będę też ludzi stresował rankedami, chłopie. Będziemy sobie grali for fun, nie? Na razie.
准备奏效。
Gdzie tu Meditation Gardens walnąć?
村民，走吧，村民，
Tu by się przydało. Ale muszę, muszę mieć drewno w Meditation Gardens, nie?
村民，启动。
O Boże, tu jest tragedia. dwadzieścia pięć złota i trzydzieści jedzenia. Jezus Maria, a tu? Jezus, tragedia, stary. Tragedia, bez drewna. Dobra, dawaj.
工作村民出发。
Tragedia. Poborców? Nie no, je-, jeden mi wystarczy na ten rush, który ja chcę robić. Tylko że wiesz, problem z tym rushem jest taki, że prawdopodobnie ten ziutek, yy, ode mnie, yy, przeciwnik, będzie miał pomoc od i-, innych zawodników, nie? I zobaczymy, czy mi się to uda ogarnąć. Bo ta taktyka polega na mass spamie Zushi po prostu. Wiesz, o co chodzi? I tyle. Tak to będzie długofalowo wyglądać. Nic nie ma.
村民就下。村民，快动木头。俺们村 民需要继续。
Muszę teraz wieżę Yangiana wybudować. I wtedy mogę raszować.
准备 出发。
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, panowie.
有工作，您需要什么？是的，您好，我 会拿 会
Pamiętajcie, żeby technologię brać i sobie przebicie pancerza robić technologią.
有工作，
Dziękuję bardzo, Eszgil, za Prima.
我喜欢。
Dziękuję. To jest to, stalowa strzała, to jest nam potrzebne. O, Kan już jedzie, czy jak się tam ten medal nazywa.
在家准备。
是的，您好，挺好。
Ja tego typa na dole będę starał się zraszować.
您需要什么？
是的，您好。
Tylko muszę zrobić to. Wieżę Yangyana, nie? Będzie spoko. Era feudalna. Uuu.
村民
大家准备，有工作。
求工作。
有人攻击他们！有工作，
Dobra, ten pajac mi złoto wyczaił.
马上去，那那就吃饭。
Dobra, uwaga, bo on jeździ po mapie, nie? Jak coś.
您需要什么？
Spokojnie.
是的，您好。
Wieża Yangyana. trzysta czterdzieści jedzenia potrzebuję. On mi wystrzela, ja nie uzbieram złota na wieżę Yangyana. Co nie? Tu jest, uwaga. On mi będzie starał się od złota, wiesz?
会的，是的，您好。
天后，他持久干活，天后。
命令来了，是的。现在必下去。听好，拿坏干草他。有工作，没问题。命令好，您好。
地球就建在这片。
Kurde, no dednie mi tego villagera chyba.
村民准备就下，票告定。请在进。
您需要什么？
您需要
大家准备。
准备干活，他会干求工作。
有工作。
正在去。是的，您好。
您需要什么？
Okej.
是，拿会骑上马。
Zaraz się koledze odechce.
干得漂亮！
完美建造。
挺好。好的，开关定。
Uwaga, bo tu już jeżdżą już te pajace, nie? Trzeba uważać. Mongolia w sensie.
上去。
No, będzie strzelał.
在下准备。
拿子。
士兵们，所有人集合，行军，我们要上楼。士兵们，
在下准备。
O Boże, kochany. Chłop z dwóch... No ktoś z was mi musi pomóc, nie? Bo ja za typem będę biegał. Jak się pinguje? Ctrl E. O, dobra. Super, to ja się idę tym na północy zająć.
是的，您好。好的，明白。
Ja bym go zaraz raszował. Ja już mam technologię.
您需要 什么？
Tylko potrzebuję trochę złota i będzie ok.
有工作，他会更好。
是的，您好。他会更有工作，他会更好的。
命令来了。
Dobra. Będzie chyba git. Chociaż ja go nie zraszuję samymi tymi Zuginu, ale...
命令来了。
Boże, kochane.
准备干活。还。
听好，大家准备。对，拿回的。有工作。
Dobra.
做好准备，这就去告自己不集中去有要设士兵
No, no, on tu będzie jeździł i on się stara mnie wypałkować, ale ja idę do niego do bazy, nie?
大家准备，那就出发。
Co jest?
这就叫财权。
是的，您好。什么？
您需要什么？做好听您指挥，动起来，防火起来，做好执行命令的准备。了解一些，是做好准备，是自工。了解一些，是自工手。
Mhm, to jest Mongolia. Nie, to jest Francja. Dobra, poczekaj, ja, ja spróbuję zrobić te tarany i ja mu spróbuję wejść do bazy. Zobaczymy zaraz.
您需要什？
了，您需要什是的，您好，
有工作，有工作。
那很高兴。
准备提高自服从指令中。我们走，兄弟们。
Zatrzymasz sobie go jakoś, bo ja już rekrutuję jednostek masę. Dosłownie masę.
听好，裁定某头听。
是的，您好。
有工作。
准备干活。
有麻烦了，司令。集中注意力，顶地公已留下指令。
是这。
Ja go nie zraszuję tutaj.
听到了，你准备好，狮子功效，动起来！
Samemu.
我们走，努小们，这就去，要的，我们走，努小们。
Ale oni nie mają jednostek w ogóle, oni nie mają czym walczyć, stary.
这就去，已经好，现在工业准备军事，准备好，出发，努小们。
Oni nie mają czym walczyć, stary. On walczy, on villagerami odpycha moją, moją, moich tych, nie?
做好准备，
Wiadomo, że pod bazą wygra, ale
我们走。
ja go przeoram, tego typa.
狮子狮子攻手，
Ja mu zabiłem villagerów dużo.
有根命令来了，出发，我会看到他。
您需要什？
您需要什么？
准备干活，干得漂亮。
有工作。您需要什么？准备干活，我喜欢。是的，您好。是的，您好。
是的，您好。
是的，您好。
您需要什么？
有工作。
是的，您好，拿字就干活。
狮子听到了，
Trzeba więcej taranów zrobić i trzeba w niego wejść.
攻行军。
Możemy kogoś zaatakować? A chodźcie tego typa zaatakujemy. Ty, Granful, masz już y, manory i tak dalej? Nie, on nie gra. Macie może jakieś jednostki? Byśmy jakiegoś typa w trzech zaatakowali.
这个去，
Tego typa byśmy tu może zaatakowali. Tu. Zebra- zebralibyśmy wojska i byśmy po prostu tam weszli, nie?
好，出发。
Tylko potrzebujemy trochę taranów. Ta, tego typa bym wjeżdżał. Tylko to się zbierzmy gdzieś.
有后这就去。
Ja robię już spam tych, tych strzelców, nie?
是的，您好。
一拉农备进，一个心，已准备好射，听您指挥，已准备好射击目标。
准备干活。
Kto w ogóle nie przeskautował te, tej północy mapy? Pewnie tam są owce. To zbieramy się tutaj, moi drodzy, i w niego wjedziemy. Tylko jak ma, macie tarany w ogóle? Czy coś w tym stylu? A, dobra, no to nieźle. Okej, jestem po prostu niewidomy. Ja bym mu wszedł po prostu. Pięć taranów? No ja mam dwa, to zaraz wchodzimy, stary. I to mówię no joke, nie? Ty, poczek...
村民在此，那很个牙齿就是干么？
Poczekajcie chwilę. Ja normalnie age'uję zaraz. Będę miał nowe techy. Lol. Dobra, wchodzimy w niego, panowie. Ready? Tylko nie potraćcie jednostek. Tutaj w jego typów wjeżdżamy w lewo. Olejmy to. Olejmy to, zniszczmy mu armię. Po prostu temu typowi. Zniszczmy mu armię. Ja mam karabiny maszynowe, więc to jest no problem, nie? <laughs> Zobacz. I teraz musimy ich raszować. Wchodzimy, wchodzimy normalnie. Teraz wchodzimy, zniszczyliśmy mu armię, wchodzimy, wchodzimy. Od razu kawalerią po jego villagerów jedź, nie? I będzie git. Damy radę, moi drodzy. Villagerów mu wybijać i normalnie wszystko do przodu, nie? No i Essa. I teraz lecimy na tego. Ten ma otwarte y, te. Essa. Teraz idziemy od razu na lewo. Się zbierajcie na lewo. Patrz, ja mam Zushi już upgrade'y, nie? Na tej erze, stary. Nawet nie zbieram reliktów. X P P. Gdzie jest złoto? Lecimy w lewo od razu. Normalnie bo, yy, w tego gościa, który gra Mongolią, bo on nie będzie miał dużo rzeczy. On wjeżdża we mnie, ale olejcie go, olejcie go. Niech we mnie wjeżdża. Stary, niech we mnie wjeżdża. Olewajcie, olew, olejcie, olejcie. Spokojnie. Chodźcie mu po prostu na chatę.
大 家动起来，又 动心灵。
I będzie git. Wchodzimy mu normalnie na chatę temu typowi i, i będzie git. Ja, ja się utrzymam, nie? To no problem.
大家注意，举你 命令一波。
Wchodzimy mu do domu, stary. On ma tylko koników, jakiś useless i to wszystko, stary. Rozwalamy im te ceki. Dobra.
Ja wiem, gdzie idę. Ja wiem, gdzie on ma jednostki chyba.
十字弓，我们走，
Spokojnie, nie?
弓手准备好武器，
G G, panowie. Ograliśmy. Ograliśmy, panowie. G G. Niepowstrzymani. Niepowstrzymani. Trzech wspaniałych. Ograliśmy to. <laughs> Widzicie? Tylko trzeba było przyspamować jednostek. I co? Teraz po ostatniego lecimy, tak?
出发。
Dobra, już. Jeszcze Anglia, to chłopie. Anglia już nie żyje. Anglia is dead. Gramy pod same karabiny maszynowe, to wiesz, to jest inna baj-, bajka, nie?
奉命准备前进，士兵，士兵们，我们走，兄弟们。
Z karabinami maszynowymi to jest, wiesz jaka to jest gra.
听命，前进，士兵。
Boże, on dopiero armię zaczął werbować. X D.
做好准备，一从头去，拉动备战，去准备好，出发，同学们，我们走，同学们。
Widzisz, to Zushi, jak robisz tych karabiniarzy maszynowych, to ich trzeba naspamować po prostu z pięćdziesięciu i oni po prostu idą i oni one-shotują wszystko przed siebie, <laughs> wiesz o co chodzi? pięćdziesięciu karabin, pięć, karabin maszynowy i jest koniec, nie? Ja mogę jeszcze age'ować na kolejną erę, ale już nie wiem, czy mi to potrzebne jakkolwiek.
听好，我很快就能见到。已经好，工程准备。
No dziwię się, że się poddał. Czy my, moi drodzy, właśnie zemściliśmy się na typów, którzy nas pokonali w poprzednim meczu? Czy to była zemsta Lorda Voldemorta? Czy my właśnie daliśmy radę? Nie no, Dream Team to jest tak, Lancaster pod samych Yeomanów, H R E pod ciężkie jednostki i stary, to jest Dream Team, nie? Dosłownie. A wiecie, że my mieliśmy ogromne szanse, żeby ten mecz przegrać? Jak głupio to nie zabrzmi, bo jakby to powiedzieć? Yy, my mieliśmy ogromne szanse, żeby to przegrać, bo my nie mieliśmy w ogóle łuczników, same kusze. I Mongolia z łucznikami konnymi jakby sp-, zas-, przyspamowała chyba ludzi z Anglikami, to byłby koniec, to byłby po nas. Stary. Dosłownie, nie?